Siostra, chodź nagrywać! Cześć, cześć Dominika, jak się dzisiaj czujesz? Cześć, tu Adam. Witam was bardzo serdecznie na balkonie. Fajny balkon. Jesteśmy w Gdyni i dzisiaj nagrywamy film ze moją siostrą. To będzie ciężkie. No. Dzisiaj będę malowany oraz molestowany. Tak na początku tylko przypomnę o moim drugim kanale, do którego możecie kliknąć właśnie w tym miejscu, albo w tym miejscu, albo gdzie macie ochotę, albo na przykład w opisie. O. Siemanko, wyhaczyłaś.
Nie jestem żadną stalkerką.
Cześć, siemanko, z tej strony Adam, a dzisiaj witam was bardzo serdecznie z moją dziewczyną. Z moją siostrą!
Siostrą.
Cześć moja siostro.
Cześć.
A dzisiaj w nowym wydaniu siostra i w nowym wydaniu Adam będziemy odpowiadać na wasze pytania w poniedziałkowym Naruciaku! Drodzy Państwo, no dawno się nie widzieliśmy, nie? Dawno się widzieliśmy. Kiedy ostatnio cię widziałem? Rok temu, 2 lata temu?
2 tygodnie temu.
<laughs> No trochę nie nagrywaliśmy, trochę nas nie było razem, aczkolwiek dzisiaj...
O Jezu, chyba z rok już.
To chyba już rok, no. Jesteś legendą tego kanału. To co? Masz ochotę się dowiedzieć trochę o sobie i podpowiadać na pytania?
Wstawaj.
Czekaj, bo nie mogę. No, pomóż mi. Nie mogę wstać. Jakby co? Dziękuję. Jakby co, 50 tysięcy łapek w górę i nagrywam kolejny odcinek z moją mamą. Z siostrą. To jest zabawne, jak się tak mylę, co nie?
Nie.
Co byś zrobił, gdyby Dominika założyła kanał i miała więcej subów od ciebie, XD? Gdybym dowiedział się, że Dominika ma kanał, ale możesz nie mówić wtedy, kiedy ja?
No to bym miała lepszy kanał.
To jest mój kanał, okej? Jeszcze to jest mój kanał!
Jeszcze.
Biorąc pod uwagę, że bez problemu mogłem się dzisiaj wejść na twojego Facebooka i sobie wysłać te pytania, które właśnie czytamy, to wydaje mi się, że równie dobrze i równie łatwo mogłem wejść na twojego... <laughs> Hak! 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 O, moje plecy! Spadłem na coś, ała!
Mój dom, w którym piszę od lat.
Będzie mi robiony makijaż przez moją siostrę. Siostra, pokaż się. <laughs> Maluj mnie jak swoją francuską kobietę.
Dobra, dawaj włosy.
Jak to włosy? Co chcesz z moimi włosami?
No, muszę spiąć, żebym miała czoło.
Nie! Ja chcę mieć grzywkę, ja już od dzisiaj będę miał całe życie grzyb.
Wi-Fi.
Ale... To... Nie rób mi tak! Ała! Halo, moje włosy!
<laughs>
Co ty mi właśnie zrobiłaś w tym momencie?
Dobra, dobra, dobra.
Zabijcie mnie. Czemu twoja siostra na odcinkach mówi, żebyś się nie dotykał? Nie wiem, o co ci chodzi, Dominika. Jakiś zbieg okoliczności, wydaje się tobie, że mógłby być jakiś problem. Po prostu, no nie wiem, no tutaj najwyraźniej nie lubię, jak kogoś tak tykam i tak. Mówiłem tobie, żebyś nie robiła takich rzeczy? Uśmiechaj się dalej! Jaka chwila z twojego dzieciństwa jest ci najbliższa sercu?
Kiedy Adam uciekł przed wyjazdem do Włoch.
Przestań mówić to wszystko wszystkim. Ona wyciągnęła sobie jedną historię z mojego życia i wszystkim ją opowiada. Nie opowiadaj jej.
Szumka jest we wsi. To już zaraz Senia opowiedział, jakie ty miałeś odpały w swoim dzieciństwie. O, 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 o.
Dobra, przegrałeś. Ale masz kozią bródkę.
Nagrywałem takie.
Czy było kiedyś tak, że podczas kłótni coś za ostro powiedziałeś lub uderzyłeś ją i ona chciała zawołać mamę, a ty ją uspokajałeś, że mama nie przyszła? Za każdym razem tak było. <laughs> Bo Adam mnie wyzywał strasznie, był okropnym dla mnie bratem, bił mnie, kopał, a ja biedna leżałam wtedy na ziemi.
Znaczy...
Tak jak się leżącego nie kopie, to on łamał tą zasadę.
Prawda! I potem będą artykuły. Naruciak był swoją... Co się śmiejesz, tak? Się teraz śmiejesz? Rozliczymy się, pobijecie dopiero po odcinku. Wszystkiego najlepszego z okazji bycia moją siostrą. Proszę cię bardzo. Pamiętaj o tym, jak będziesz mnie malowała. Maluj mnie!
Co chcesz pierwsze?
Maluj mnie tak, że...
No to wybieraj co? Jaką część ciała i jaki kosmetyk i tak.
A, bo tu mam kosmetyki, tak, bo tutaj mam kosmetyki, słuchajcie, więc muszę sobie wybrać chociaż jeden. Więc weźmy sobie tą białą czekoladę. Chcę zjeść na początku jedzenie.
Uważaj, bo spadnie, no.
Więc możesz mnie nakarmić, daj mi kostkę czekolady. Zrób mi tym. Dlaczego się uśmiechasz?
Dobrze, tym na pewno.
Mhm. Dlaczego to jest takie... Ale nie chyba...
Za późno.
Co za późno? No nie! Dlaczego za późno? Wiesz co?
Czekaj, grube czy szczupłe? <laughs> Grube czy cienkie?
Ja szczupły jestem. Zrób mi szczupłe. Ale bo patrz, bo na tych wszystkich filmikach,
<laughs>
na tych wszystkich filmikach youtuberskich ci youtuberzy wyglądają brzydko. Zróbmy tak, żeby był ładny, okej?
Dobrze.
Czy pamiętasz jakąś śmieszną slash zabawną sytuację z twoją siostrą, która przytrafiała się w dzieciństwie? Pozdrawiam serdecznie. A co się obchodzi? Cię tak interesuje wszystko? Kolejne takie pytanie, że o, co się tam u ciebie działo?
Wszystko było zabawne.
Wszystko było zabawne, ponieważ byłem idealnym bratem, który za każdym razem rozśmieszał swoją siostrę, więc było mnóstwo frajdy, mnóstwo zabawnych sytuacji, które przeżywaliśmy wspólnie. I to nie jest tak, że teraz mówię cokolwiek w sarkazmie, albo mówię nieprawdę.
Kiedyś Adamowi zwymiotowałam na łóżko, jak mi dał wody gazowanej. To było śmieszne. Dla mnie.
Widzicie, jakie zabawne?
Później musiał to sprzątać.
Ha, ha. Widzicie, jak jestem wspaniałym bratem? To jest moja tapeta. Cały czas myślę tylko o tobie. Jesteś moim promykiem nadziei, moim pępkiem nieistniejącym w mojej głowie. Pa, wiesz co ta poduszka umie? Pa. Pa. <laughs>
Brwi skończyliśmy.
Uuu, ale wiesz co? Mam większą kontrolę nad brwiami teraz w tym momencie. Dodałaś mi umiejętność. Level up! W tym momencie mogę robić tym brwiami zupełnie co chcę.
<laughs>
Ja to zrobię sam. Dobra, robię to dobrze, nie?
Tak.
Dobrze to robię. To tak jakbym się malował na plażę.
Na szybko.
To jest krem z filtrem, tak? Dlaczego mi skóra boli po tym? Dominika, <laughs> boli mi skóra po tym! Szczypie mi skóra po tym, halo! To jest do twarzy, to nie jest do stóp, to nie jest do pięt.
Spokojnie, nie panikuj. Nie. <laughs> Jeszcze nosik tutaj.
Czekaj, bo się dobrze bawię. <laughs> Czekaj.
Chcę ci pomóc.
Jasne. Na początku się pomaga, a potem się przeszkadza. Więc tak, postanowiłem mieć tylko do połowy. Bo tak.
Ile razy ktoś zapytał się twojej siostry, czy może autograf od jej brata? A kto by chciał od niego autograf?
No Jezu Chryste Panie. Ja chcę nagrać przyjemny materiał, który potem będą pokazać mamie i mama powie: o Jezu, ale mam fajne dzieci, one się tak lubią, jak wspaniale. Bądź trochę pozytywna, okej? Nie ukrywam, że nagrywam ten materiał tylko i wyłącznie dlatego, aby ludzie, wiesz, myśleli, że jestem taki, wiesz, rodzinny, pozytywny, że lubię moją siostrę, więc byś mogła trochę pomóc bratu, okej? Potem ci zapłacę, okej? Po odcinku 2000 zł, tak jak się umawialiśmy, okej?
Tak! Tyle razy mnie prosili, naprawdę. Ciągle. Do teraz dostaję wiadomości co najmniej 10 razy dziennie. Czy zapytam Adama o autograf dla kogoś?
I co mi wtedy odpowiadasz?
Że nie. Ale musisz wybierać mi tylko kosmetyki.
Zrób ze mnie słoneczko.
Słoneczko? A gdzie chcesz mieć te promienie słońca?
Mhm. Wszędzie dookoła mojej buzi. Chcę promieniować. Bardzo mi się to podoba. Tęskniłem za tym, żeby się kompromitować, więc dzisiaj się kompromituję. A co ty teraz mi zrobisz?
Słoneczkiem jesteś.
Jak to słoneczkiem? Ja nie widzę nigdzie słoneczka. Z tym słoneczkiem to ja żartowałem. Poza tym, jakie słoneczko ma czarne kreski?
To nie jest czarne.
Beznadziejne słoneczko ze mnie robisz, naprawdę. Wiesz co, jestem jednym z najgorszych słoneczek, jak widziałem w swoim życiu. Wydaje mi się... A jakie słoneczko ma promień na samym środku? Co się śmiejesz, głupio, no? Morda ci się cieszy, ta.
Jesteś wyjątkowym słoneczkiem.
Żebyś ty zaraz nie była wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju. Jaką rzecz cię denerwuje w twojej siostrze, a jaka rzecz ją w tobie? No więc ja zacznę.
Jego morda. Jego morda.
Chciałem... Jestem bardzo wyrozumiałym bratem, ponieważ wiem, że moja siostra przeżywa aktualnie proces dorastania i dojrzewania. Ma 14 lat, jeszcze jest dzieckiem, więc po prostu potrzebuje.
Mam 15.
Masz 12 lat, więc proszę nie oszukaj tutaj nikogo, ponieważ i tak nikt nie uwierzy, że masz 15 lat, okej?
Mam 15 lat.
Masz 12.
15.
12.
15.
12.
15.
Więc fajnie by było, gdyby Dominika już miała 20 lat i miała już dwójkę dzieci, 30 lat i dwójkę dzieci, no ale no ma na razie 12 lat, więc no wiecie.
15.
12 lat.
Adajem mnie denerwuje.
No co?
Nic.
Będziesz poprawiała tak te włosy, tak?
No.
Jakby się czuła takie cool, że o, ale jestem.
Ale mam piękne, no bo mam piękne włosy.
<clears throat>
<laughs>
Here's a little lesson in trickery.
Znudziły mi się te brwi, chcę już mieć inne. Zróbmy inne brwi.
Nie teraz. Nie! Muszę dokończyć
Popłakałem się po prostu dlatego, wiesz? Jeżeli się tak malujecie codziennie, to naprawdę wy jesteście masochistki. Sadystki.
Chodź.
Zgodziłem się na to. Wiecie, że to ona wyszła z tym pomysłem. Adam, chodź pomaluję cię. A mówiła mi, że będę ładny.
O, mam kreskę całą.
Hop. Co się śmiejesz, głupio?
Maluję ci je. I wyszło trochę za linię.
Na pewno nie aż tak dużo. Na pewno nie jest aż tak źle, co nie?
Nie, coś. Jak to jest mieć brata uzależnionego od YouTube'a? Czy chciałabyś mieć kanał na YouTubie? Mieć brata uzależnionego od YouTube'a to porażka.
Znaczy fantastyczna rzecz, takiego youtubera mieć w domu, wow, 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 wow. Ile razy ktoś filtrował z twoją siostrą tylko po to, by się poznać?
Filtrował, kurde. Wybierał sobie kategorię.
Flirt. Ile razy ktoś flirtował z twoją siostrą tylko po to, by cię poznać? Zero.
Jak to? Nikt? Nic? Żadna nie, nic?
Somebody once told me the world is gonna roll me.
No i możesz się czuć jak prawdziwy mąż.
Jakie dobre. Kto robi normalnie nos?
Mogliśmy cię całego może na to.
Co się śmiejesz, głupio?
To sobie jeszcze oczkę trochę podrasujemy, bo tak słabo wyszło.
Nie.
Nie zaczęło. Jeszcze wykonturować trzeba ci twarz.
Nie. Nie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!
Rankiem, gdy Paryż się budzi we mgle, biją dzwony Notre Dame. Gdy łowi się ryby, gdy piecze się chleb, biją dzwony Notre Dame. Słychać dzwony potężne jak grzmoty i te mniejsze łagodne jak psalm. Jest miasta w nich dusza i serca porusza ich dźwięk.